Cześć kochani, witam Was w kolejnym unpackingu. Wyjątkowo dzisiaj będzie film, ponieważ przyszła do mnie właśnie paczka. I będzie też w sumie dzisiaj jeszcze jeden film, ale to później zobaczycie. Ale na razie ten krótki unboxing, zaraz zobaczycie, co to jest. Jest to paczka z OLX-a. Z jednym z bardziej wiadomych modeli, czyli ogier szwarcwaldzki. Proszę. Taki piękny. Jego stan jest całkiem dobry. Tutaj nie wiem, czy będzie widać. Chyba nie. Niestety nie widać, ale tutaj ma troszeczkę zadrapań. Tutaj z tej strony. Ale no wiadomo, jest używany, to tak mogło się zdarzyć. To jest Made in Germany. 2009 rocznik. Także tak wygląda. Jestem bardzo zadowolona, że wreszcie udało mi się kupić tego konia. Idzie do mnie jeszcze klaczka za niedługo, także no. Możecie w komentarzach pisać dla niego jakieś imiona, bo nie wiem, czy na końcu filmu wam napiszę imię. Jeżeli nie napiszę, no to możecie mi podać jakieś propozycje. No. Także to w zasadzie tyle. I gdyby ktoś był ciekawy, jaki będzie kolejny film dzisiaj, to będą to kolejne party. Bo biorę udział w kolejnym mepie, także będziecie mogli zobaczyć, jak mi pójdzie. Także do zobaczenia.